Odkryłem prawdopodobnie najtańszego kraftowego kebaba z samorobionym mięsem za jedyne osiem złotych. Jesteśmy dzisiaj w podwarszawskim Żyrardowie, za moimi plecami kebab Makaresz. Za chwilę wejdę tam i pokażę Ci prawdziwe cudo. Zapraszam. Chciałbym zamówić tego najtańszego kebaba, jaki tutaj tylko macie. Tak prezentuje się nasz kebab za osiem złotych z Makareszu. Jest to mała pita junior. Wybraliśmy mięso z kurczaka. Mięso oczywiście kraftowe, samorobione. Sprawdźmy, czy ten kebab oddaje. Uwaga. Nawet sporo mięsa. Kurczak nie jest suchy, jest soczysty, fajnie tak przyjemnie tłusty. Na plus, jeżeli chodzi o mięso, zasługuje również ta przyprawa. Jest też pomidor, świeży ogórek. Pita dosyć dobrze przypieczona, jednak no po czasie ona się delikatnie rozpada. Sosy mieszane, łagodny oraz ostry. Ten ostry nie jest aż tak mocno wyrazisty, nie przebija się aż tak mocno. Plus za to, że są samorobione. Podsumowując, porcja solidna jak za osiem złotych. Co wy sądzicie o takim kepsie w tej cenie? Oddaję czy nie oddaję? Daj mi znać koniecznie w komentarzu.